Hej, cześć, siemanko wam wszystkim w tym sztucznym mieście z gry LEGO Indiana Jones dwa. Yy, przygoda trwa. <laughs> No i co, zaczynamy kolejną misję w takim razie od razu. <laughs> Okej, fajnie. Yy, I tak, o, oni się ruszają, to nie jest sztuczne miasto, tak? Ja nie pamiętam w sumie. Dobra, <laughs> mniejsza z tym. Yy, ich zniszczyć nie mogę, okej. Ruszać się nie mogą, ale głowami machają. Czemu nie? No i tak, co my tutaj mamy? Widzę, że jest jakaś monetka niebieska, a więc nie mogę doskoczyć. Czemu ja nie mogę doskoczyć po nią? O, popatrzcie, całe miasto, wow! A więc fajnie. I tak, pytanie brzmi, co ja mam zrobić? Chyba... O, już wiem, już wiem, już wiem, wszystko jasne. Okej, tu widzę, że mamy coś do wzięcia. I tu musimy położyć to tu po prostu. Hmm, tego jeszcze położyć. O, udało się. I to chyba jeszcze nie wszystko, tak mi się wydaje. Yy, ale zobaczymy. Okej, mogę to zniszczyć? Nie mogę właśnie, aż dziwne. Dobra, spróbujemy zniszczyć tę kanapę, czy co tam w ogóle mogę. I będę mógł, i będę miał kolejny element, coś takiego, nie wiem. Na razie nic nie widać z tego, co widzę. Woźny niech się wysili troszeczkę. O, jest! Aha, takie coś. No, nawet nie zauważyłem. Ale okej, w takim razie mamy drugi element i możemy już go tu postawić i zbudować, więc popatrzcie, o to właśnie nam chodziło. Teraz tylko to odepchać i uruchomić dźwignię. O, głowa odpadła, wow. <laughs> Fajnie, znaczy nie fajnie, znaczy nie wiem, dobra. I co, widzę, że mamy tutaj wyższe piętro, łazieneczka, proszę bardzo, wszystko fajnie. Zniszczymy tutaj troszeczkę, woda kapie, czemu nie? Tego nie, tego nie zniszczę, no wiadomo, wiadomo, tego nie. Yy, toaleta, <laughs> haha, wszystko jest, popatrzcie, o, tu mogę poniszczyć, o, popatrzcie. Fajnie. Yy, mam coś do wyciągnięcia i odpaliłem i popatrzcie, woda idzie, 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 idzie i wyleciała. <laughs> Napełniło się. O, popatrzcie, tam mamy ten nasz, tą naszą potrzebną rzecz, więc oczywiście już ją bierzemy. I cóż, idziemy tam to aktywować. Mam siedem tysięcy kasy, więc całkiem fajnie, chociaż jeszcze nie za wiele, ale zawsze coś. Okej, weźmy to, wyłówmy, może tak trzeba. Nie wiem, ale się udało. Więc okej, możemy sobie teraz tutaj to przekręcić i popatrzcie, wejście na strych jest, ale faza. Ciąg y, tylko tu trzeba się ustawić jeszcze kawałeczek. O, i możemy iść na górę. <laughs> Oczywiście. I tak, tu jest jakaś winda chyba, czy coś w tym stylu. Może być. Tutaj... O, tu chyba coś mogę budować. Tak, tu mogę coś budować. Pięknie o to chodziło. Ale co to jest? O, to jest krzesło. Nie no, nie pogadasz, nie pogadasz. Krzesło to krzesło musi być. O, zniszczyło się. Czemu to? Po co ja je budowałem?
A w sumie sam nie wiem. Trzeba było to trzeba było, więc możemy tutaj sobie coś zbudować, a dokładniej włożyć, no zbudować, zbudować, zbudować. I tak, idziemy to zaprowadzić w takim razie ten kawałeczek niewielki. <laughs> Niewielki. No, luz. Woźny skacze, ja pcham. Czemu nie? I co, udało nam się? Aha, po to mi było, po to mi było to potrzebne. Okej, wszystko rozumiem. I co, możemy wrócić się na dół, ale wrócimy się oczywiście tędy, po co, co ja będę szedł naokoło? Nie, <laughs> nie wziąłem niebieskiej, nie wziąłem niebieskiej monety, właśnie wiem. O, łóżko się pojawiło. <laughs> Fajnie. I tak, stawiamy to tutaj. I możemy pchać w tą stronę, a mogę nawet i w tą stronę. Nie, nie mogę w tą stronę, ja tylko domknąłem. <laughs> Domknąłem, okej, udało się i idziemy na zewnątrz, popatrzcie, wszystko fajnie. Dużo ludzi mieszka w tym domu, naprawdę, może jakaś imprezka tu była. Hmm, może coś takiego. Kto to tam ich wie? Okej, kasy troszeczkę wpadło, wiadomo. Weźmy to wszystko jeszcze, piętnaście tysięcy jest, wow, niewiele jak na razie, ale co, co tam? Yy, nie, woźny, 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 nie, nie ma przecież tej Ym, łopaty, dokładnie, tylko ma miotłę. A więc cóż, szukamy dalej naszego, naszej potrzebnej rzeczy, żeby ją tutaj położyć. Gdzieś na pewno jest, może w tym stole się kryje, albo w sumie tam, też dobry pomysł. Też można w sumie sprawdzić, bo coś pewnie tutaj jest. A więc okej, czemu nie, więc zobaczmy. Mam tutaj coś ciekawego czy nic? Mamy łopatę, o, popatrzcie, to nam było właśnie potrzebne. I teraz możemy coś tutaj zbudować. Co to jest? Aha, woda tam płynie. A w sumie niech sobie płynie, tu sobie to wykopię. I postawimy. I co tam się dzieje w ogóle? A sam nawet nie wiem. Dynamit, ale faza. Ale gdzie go położyć tu? Nie, <laughs> nie, tutaj dynamitów kłaść nie muszę na całe szczęście. Albo i nieszczęście. <laughs> Więc pytanie, co ja mam z nim zrobić? Aha, może wejść na górę. A nie, stąd przyszedłem przecież. A no właśnie. No właśnie, stąd przyszedłem. O, nie zauważyłem tego wcześniej. Ale dobra, w takim razie fajnie. Możemy to wziąć i postawić tam, gdzie trzeba, czyli tutaj. Czyli po co mi były, po co mi te dynamity? Może za chwilę się dowiem, nie wiem. Okej, chyba już... Nie, nie wiem, dalej nie wiem. Wow, jak to tak mogłaś, posiadeczko nasza? Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Niszczysz... Niszczysz wszystko, po prostu. Jesteśmy w, jesteśmy w kuchni, ale fajnie, idziemy po dynamit od razu. Bo chyba jest nam potrzebny. Tak mi się wydaje. <laughs> Dobra, a więc zobaczmy w takim razie. A momencie, coś sprawdzę szybko.
O, popatrzcie. Wybuchnąłem. Spoko. O. Teraz słychać, co się dzieje przynajmniej. Bez tej muzyki. Może tak zostawię? No nie wiem. Po, po, pograjmy w ten sposób chwilę. Pograjmy w ten sposób chwilę. Zobaczymy, jak to tam będzie. Czy lepiej, czy gorzej. Tyle, że teraz muszę chyba podgłośnić. Nie wiem. Wow, i to już? Hmm, chyba tak, okej. Momencik, to szybko sprawdzę. O, okej, jestem, jednak muzykę włączyłem. No i tak, w takim razie idziemy tutaj, bo nie ma co kończyć odcinka po jednej króciutkiej misji, bo to chyba, to chyba była misja, tak mi się chociaż wydaje. Okej, jeszcze przez, przez przypadek wziąłem przed chwilą czerwony klocek, niszcząc tutaj y, tą fontannę. <laughs> Dokładnie, więc co, zaczynajmy.
Yeah. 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 Oh. Hmm.
Haha, tak się ucieka, okej, no i co, mam tutaj Indiana Jonesa i Mata, Muta. Okej, czemu nie? W takim razie musimy pokonać sześciu tajniaków, powiedzmy, bo mają takie garnitury szare, wow, czemu nie? No i tak, w takim razie sześć, dwa, jeden, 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 jeden został nam tylko. No i pięknie udało się pokonać wszystkich, tu mamy kolejną misję. I tu już do nas biegną ci yy, ze strzelbami, z pistoletami, czemu nie? Dobra, atak, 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 no pokonam go w końcu czy nie? O, udało się. Teraz jeszcze ciebie i ciebie. Dawaj, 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 dawaj. O, udało się, jeszcze tego nie dobiłem. O, pięknie, teraz wszyscy. I już. <laughs> Czemu nie?
O, przyjechali, co za wejście, brawo panowie, brawo, to było coś, to było coś, nie powiem, że nie. Więc w takim razie trzeba szybko ich ubić, dokładnie. Czemu nie masz... A nie, dobra, nic, nic, nic nie mówiłem. Yy, tak, trzeba ciebie złapiemy, o, i teraz go bijemy, pięknie, tak mogę to robić, będzie może troszeczkę łatwiej. Szybko bierz! Popatrzcie, już nie mają ze mną żadnych szans. Żadnych, powiedziałem. No i tak dokładnie też i jest, jeszcze tylko jeden gdzieś został. Jeden znaczy, tylko gdzie? Mm, tutaj. Ha, też mam broń, też mam broń, nie podskoczy mi nikt. Dobra, pokonani wszyscy. Wow, mat, mut. Hmm, spoko. Ukończyłem kolejną misję czy nie? Bo ja już sam nie wiem, jak to w, jak te w ogóle misje działają. No ale dobra, jak tam sobie chcą i w takim razie musimy gdzieś się dostać. Yy, widzę, że tam mam jakiś samochód, więc spróbujmy do niego wsiąść albo coś tam, cokolwiek zrobić, nie wiem, zobaczmy, da się? Da się. Mogę kupić hot roda. Spoko, kupujemy. I może nawet muszę to zrobić, tak sobie myślę. Mam gdzieś jechać te-, teraz? Czy nie za bardzo? Yy, wezmę coś, spróbuję tutaj. O właśnie, tutaj myślę, tak właśnie myślałem, że coś trzeba zrobić. Yy, bo ten motor gdzieś tutaj zjeżdża, więc okej, naprawmy to. I tu nawet mam jakiś motor <laughs> przy okazji. Dobra, w takim razie zobaczmy, o co chodzi. I motor zjechał w dół, tak jak myślałem. A więc dobrze, możemy pewnie gdzieś teraz sobie pojechać. Albo zacząć misję. Haha, pojawiły się yy, dwa znienacka te z, z motory. I mamy, nie wiem, kolejną misję, tak mi się wydaje. Chyba tak to działa, sam nie wiem. Yy, nie te klawisze. Co ja klikam w ogóle? A, czemu nie mogę jechać? O, już mogę. Yy, dobra, muszę zniszczyć trzy motory z tego co widzę. Nie mogę tutaj, nie mogę tutaj strzelać tym. No jedź ty jakoś! Um, hmm. Nie wiem za bardzo, o co chodzi. Dokładnie. Ale mogę to na przykład zniszczyć? Nie mogę. Ehem, w takim razie dobrze, jak tam sobie chcą, idziemy czegoś poszukać po prostu. Tam, aha, dobra. Brawo dla mnie, tam mam jakąś strzałkę po lewej stronie. Okej, czemu nie? Dobra. Lecimy, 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 no weź ty jakoś jeździ, no rozjedziesz mnie zaraz, rozjedzie mnie i co będzie? Nie chcę tak jechać tyłem, ja chcę przodem jechać. O, jest, jest, jest. Dobra, wiem, że ta strzałka pokazuje w prawo, ale pojedziemy sobie w lewo. I o, umiem jeździć w końcu. <laughs> Przyszła pora. Dobra, ale co mi z tego jeżdżenia, jak poleciałem? Tu widzę, że mam jakiś item. Coś tam jest. W takim razie, okej, lecimy tutaj na prawo teraz. No gdzie mam lecieć? Tam, tam. O co chodzi? Gdzie? Nie wiem. Dobra. Strzałeczko, kochana, pokaż się. Na lewo mi każą jechać.
No jeszcze w kółko już w takim razie. Mhm. No dziwna jest ta strzałka, powiem wam. Naprawdę dziwna, nie wiem, o co chodzi. Podaję tutaj kawałek do przodu i tu był jakiś motyw z tego, co pamiętam. Albo i nie. Hm. O, jest właśnie. No ale gdzie ta strzałka mnie prowadzi? Nie mam pojęcia. A, chwila. O, w końcu! Tam coś mam, tam coś mam, jedziemy, jedziemy. Niszczymy ich, niszczymy ich. Już wiem, o co chodzi. Dobra, te strzałki jakieś takie dziwne były. Ale okej, gdzieś tutaj, tam jest, tam jest, tam jest, nie dam wam uciec. Oni mnie gonią czy jak? Bo już sam nie wiem. Bo oni powinni mnie gonić, tak mi się wydaje przynajmniej. A tu nie, nic, sama ich łapać. Czemu nie? Oni, wy chcecie mnie, a nie ja was. Chyba proste to. Wysilcie się panowie i mnie tutaj sp- spróbujcie złapać. Ojej. <laughs> Utknąłem. Dobra, bierzemy tego motorka. I pojawi się jakiś samochód, ale on w sumie może samochodem będzie łatwiej. No powiem wam, że może tak, będzie łatwiej trenować. Tak, gdzie wy się podzieliście, panowie? Chyba zrobię cięcie, zaraz do was wrócę, bo tu tragedia. Szukam i szukam, nic nie mogę znaleźć. <laughs> Ale moment, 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 popatrzcie, samochód masz pięć żyć. Jaka faza. Hmm. Jest, widzę jednego. Jedziemy na niego, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wy we mnie strzelacie? Czemu oni ode mnie uciekają? Dostał, o to chodzi. Piękny, pięknie na niego wjechałem. O to chodziło od samego początku. I tak, jeszcze tylko dwóch nam zostało do, do pokonania. W sumie aż dwóch. Ym, tylko gdzie oni są? No właśnie, użyjemy za chwilę dopalacza. Chwila, jest! To nie, to nie ten. To nie wy, idźcie sobie. <laughs> Tak, no. Widzę go? Nie, nie widzę. Widziałem go! Szybko zawróć się, zawróć się, zawróć się. Użyłam, już użyłem tego dopalacza? Kiedy ja to zrobiłem? Wow, jak ja to wolno robię. Tragedia. Ja wiem, oni chyba jeżdżą w kółko, tak mi się przynajmniej wydaje. Poczekamy na niego tutaj. Tak właśnie zrobimy, poczekamy gdzieś tu. Albo stąd przyjedzie, tak mi się wydaje. E, jeszcze poleciałem, no brawo. Mm, cofnijmy się. O, i mamy fioletową monetę, ale fajnie. Dobra. E, w takim razie jedziemy ich, niszczymy ich, tylko nie wiem, gdzie oni są, ale to szczegół. No to nie, to nie, to nie, to nie. Hmm. Wiecie co, chyba ich poszukam i do was wrócę, bo tragedia, nie mogę nikogo znaleźć. No coś we mnie strzela, ale tu nic nie widzę. Tam jest, tam jest! Chwila, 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 zawracaj się, zawracaj się. Dobrze, piękny, pięknie zawróciłem. Jak on jeździ, jak on jeździ, jedzie, jedzie. Ło, dwóch naraz, dwóch naraz, nie dam wam uciec, nie dam wam uciec, panowie. Jest! Pięknie! Oberwał.
Żyje? Żyje cwaniak. No żyje! Jaka... Jaki typ. Dobra, przynajmniej jest tutaj niedaleko nas, tak mi się wydaje. No jedź, jedź, Indiana Jonesie, jedź! No jedź ty, że... Gonimy go, gonimy, jeszcze mamy szansę, jeszcze mamy szansę, czemu to się tak łatwo blokuje wszędzie? Dobra, ja mam, ja wiem jak go zjadę. Teraz szybko speed, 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 speed i wjechałem pięknie w końcu. Jak długo to robiłem. Teraz samochody. Joć. Spoko. Ale to już może będzie łatwiejsze, tak myślę, albo i nie. Zobaczymy w sumie za chwilę. A jak na razie lecimy czegoś poszukać po prostu. Tylko jeszcze nie wiem czego, ale za chwilę znajdziemy. Znaczy samochodów, wiadomo, samochodów. To nie ten, z tego co widzę. O, nitro mam użyte, ale szybko jeżdżę. <laughs> Jest! Samo motor pojechał. Kurczę. Ja mogę strzelać? Nie, nie mogę. Hm, chyba. Nie wiem, dobra. Yy, gdzie oni są? By, no widziałem jednego przed chwilą, przecież gdzieś mi zniknął skubaniec. O, jest! Ale mi tu wyjechał. Cwaniak. Hm. Dobra, jedziemy, gonimy go, gonimy go, jeszcze złapię, jeszcze złapię. Może nie na tym zakręcie, ale za chwilę go złapię. Tylko nie popsuć sobie samochodu, nie popsuć sobie, nie popsuć sobie samochodu. I mamy go! Za chwilę. Albo też i nie. Hm. Nie dam ci uciec, nie dam ci uciec, chociaż już, już ode mnie ucieka z tego co widzę. Ja też umiem skakać stąd. Ha, i co? To ten, to ten, to ten, to ten, tak? To ten? Czy nie? To nie ten, no ja cię. A może ten, spróbujemy, spróbujemy go zniszczyć. Oj, patrzcie, jedzie, jedzie, jedzie motor, jedzie motor. Pięknie to zrobiłem! To było coś moim zdaniem. O, jest samochód. Drugi. Dwa na raz, dwa na raz. Biegnij, jedź, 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 szybko trzeba je zniszczyć. Jest, jeden oberwał, jeden oberwał. Samochody mocniejsze niż motory. Ale okej, damy radę. Okej, biję go powoli, powoli. Niszczymy go, niszczymy go, ciśniemy pod ścianę i udało się idealnie. Jeszcze tylko jeden motorek nam został do pokonania, więc już naprawdę niewiele. Chyba że pojawi się coś jeszcze. Wjechałem jak chciałem idealnie. I co teraz? No jak żeby inaczej. Jedziemy w takim razie, niszczymy i, i jedziemy i niszczyć ich dalej. <laughs> Damy radę, damy radę, jeszcze tylko trzech, pięciu, wow, spokojnie. Może kolejni, może kolejni się nie pojawią, zobaczymy kto tam będzie. Jest, tu, jest tutaj ktoś, o popatrzcie, pierwszy raz ta strzałka mi dobrze zaprowadziła. Wow. Okej, cios jeszcze jeden. Jeszcze jeden. O, idealnie, pokonaliśmy go. Lecimy dalej kogoś poszukać, jeszcze tu musiałem oczywiście na to wjechać. No ale cóż. No dobra, wstawaj, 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 skacz w magicznym samochodzie. A udało się. <laughs> I teraz tylko tu gdzieś są.
Tak przynajmniej myślę. Albo by tak naokoło pojechać, ale nie, jest, jest, jest jeden, fajnie. O ja cię, serio? Dawaj, goń go, goń go, goń go, tam, jeden, tam za mną jednak jakiś, jakiś, jakiś jechał, tylko nie wiem, czy to był dobry, czy nie za bardzo. Sobie zobaczymy, jak się zawrócimy właśnie. A więc cóż, ten jest zły, okej, czy tego możemy już zostawić sobie? Chyba tutaj jedzie kolejny, tak, jadą dwa nawet, ale fajnie. Fast tego na początek i tam za nami będzie kolejny. Gdzieś. Nie wiem, czy tak zjechać. O, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. Jest pokonany. A tamten drugi gdzie zjeżdża? Tutaj na nas. To ten, to ten. Okej, tego też zjedziemy, oczywiście, spokojnie. Udało się, pięknie. Yy, chwila, chwila, chwila. Widzę, że jest tam, widzę, że jest tam. Dawaj, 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 zdążymy, jeszcze zdążymy na niego wjechać? Nie zdążymy, ale damy radę, gonimy go już powoli. Wziąłem przy okazji skok. Okej, mamy go, mamy go! W końcu. Dobra, dawaj, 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 pociśnijmy go jak chcemy. Tak, jeszcze raz. Uderz go. Uderz, nie, uderz w niego. Pięknie. No jest w końcu. I to koniec, czy jeszcze nie? Tak, nareszcie. Okej, można powiedzieć, można powiedzieć, że ukończyliśmy kolejną misję. O, nawet kasy dostaliśmy całkiem sporo. A więc tak, w sumie fajnie. Na chwilę się wrócimy do magazynu, żeby coś tam zobaczyć. Yy, tak, zapisało się mi, więc fajnie. I dobra, fast, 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 fast. I tak, akt pierwszy, już mam trzynaście procent tutaj, wow. <laughs> I jak to w ogóle działa? Jestem już, gdzie? Kontynuuję opowieść, co to jest? Kawerny, chaos, rzeź na motorach. Tu tak, tu tyle tu tego jest? Aha, spoko, czyli dopiero wykonałem cztery takie mini misje chyba, czy coś w tym stylu. Yy, więc okej, w takim razie dobrze. I mam tutaj przy okazji kilka postaci, więc tak to wygląda. Okej, się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!